W Polsce jest obecnie około osiemnaście tysięcy zinwentaryzowanych progów, na których chce się wybudować małe elektrownie wodne. Do tego są plany budowania trzech tysięcy nowych. To jest razem dwadzieścia jeden tysięcy progów, które zabiją polskie rzeki całkowicie.
To za dużo, zdecydowanie.
Tracimy w ten sposób, przykład Włocławka pokazuje, wybudowanie elektrowni Włocławek spowodowało wyginięcie troci wiślanej i łososia. To była największa zlewnia tarłowa w całym basenie Morza Bałtyckiego. Ucięto ogromną gałąź gospodarki, ponieważ polskie rybołówstwo wcześniej łowiące duże ilości troci i łososia, w momencie wybudowania Włocławka w ciągu kilku lat to całkowicie upadło. Teraz jest trochę to odbudowywane sztucznymi zarybieniami, ale to nie załatwia sprawy. Przede wszystkim trzeba chronić dzikie gatunki po to, żeby mieć nawet z czego brać materiał do tych sztucznych zarybień.